Apple Bloom! Wracaj tu natychmiast!
Uwaga! Strzeżcie się, bo czyha czart! Niebieskie kwiaty to nie żart!
Nie boimy się twoich podejrzanych abrakadabra, słyszysz?
Nie boimy się, że to niby miało nas wystraszyć?
Właśnie, słusznie! Się.
Nie boimy się ciebie, wiesz?
Właśnie.
O, rety.
Strzeżcie się, strzeżcie się!
Dobra, i nawzajem, Zekoro! Sama się strzeż i daruj sobie te kiepskie klątwy!
A ty? Dlaczego nie słuchasz dużej siostry? Kto wie, jaką okrutną klątwę Zecora mogła na ciebie rzucić?
Jak w mojej piosence! To zła czarodziejka tańczy straszne tańce, w trans okropny wpadniesz!
Przestańcie, czegoś takiego jak klątwa nie ma.
Bardzo ciekawe usłyszeć to od największej specjalistki od czarów.
Moje czary to prawdziwa magia, pochodzi z wnętrza, mam ten talent od urodzenia. Klątwy są sztuczną, zmyśloną magią. To tylko magiczne triki. Dym, lustra mogą przestraszyć, ale klątwy nie mają prawdziwej mocy. To tylko takie bajeczki.
Poczekaj, a się przekonasz. Zobaczysz, że w niektórych bajeczkach jest ziarno prawdy.
To zła czarodziejka tańczy straszne tańce! Strzeżcie się, strzeżcie! Nie patrz w oczy jej, bo w trans okropny wpadniesz!
To niby miało nas wystraszyć?
Nie boimy się ciebie, wiesz?
Straszna klątwa!
A dalej zrobi co?
Poczekaj, a się przekonasz. W niektórych bajeczkach jest ziarno prawdy.
Uważy magiczną strawę, by zaraz pożreć cię w gulaszu, więc strzeż się!
O, co za okropny sen. Klątwy, śmątwy. Wow, <laughs> Zecora rzuciła mi klątwę na fryz. <laughs> Albo na mój róg!